Tymczasem starszy syn, który pracował cały dzień na polu, wracał do domu, zmęczony i spragniony odpoczynku.
Co się stało? Dlaczego słyszę muzykę i śmiechy?
Twój brat wrócił, a twój ojciec kazał wyprawić ucztę, bo odzyskał syna, którego uważał za straconego. Radość wypełnia dom, a wszyscy świętują jego powrót, jakby narodził się na nowo.
Starszy syn, usłyszawszy te słowa, rozgniewał się i nie chciał zostać w domu.
Dlaczego nie chcesz wejść? Twój brat był zgubiony, a teraz się odnalazł. Chcę, żebyś dzielił radość, bo miłość i przebaczenie są ważniejsze niż gniew. Ojcze, tyle lat ci wiernie służyłem, a ty nigdy nie wyprawiłeś dla mnie takiej uczty. A ten twój syn, który trwonił twój majątek, otrzymał wszystko, co najlepsze.
I wtedy starszy syn, przepełniony miłością i radością, dołączył do ojca i brata.